Siemaneczko, ja jestem Prozaur, a to jest pierwszy odcinek z Among Us, dokładnie. No, to jest gra ogólnie bardzo fajna, polecam ją. No i ciekawe, czy w ogóle dzisiaj będziemy impostorami. I sorki, że tak dawno nie było, no w sumie nie tak dawno, ale nie było filmów. No ale teraz, no, będą odcinki z Among Us, czyli no, nowa seria na kanale. Dobra. Lecimy. No jak mówiłem, ciekawe, czy dziś będziemy impostorem. Okej, niech już po prostu zaczynajmy tę gierę. Dobra, startujemy. Uwaga. Crewmate, jest jeden impostor. Okej, lecimy. Ja tu nikomu w ogóle w grze nie ufam, bo w każdej chwili mogą mnie zabić. Trzeba uważać. Ktoś ciało zreportował, dobra. Dobra, musimy się dowiedzieć, kto to... No, ciało zreportował sianko, czyli biały zginął, dobra. Ale mi się wydaje, że zawsze ten, co reportował, jest podejrzany. Jest podejrzany. Ja właśnie dlatego głosuję na żółtego. To właśnie zreportował to ciało. Dobra, nikt nie wyszedł. Czyli lecimy po prostu dalej. Dobra, task O2 mamy, to idziemy właśnie do O2. No, to będą te liście. Spoko. Ja boję się, że ktoś mi tu zaraz wyskoczy i zabije. Żółty wychodził z wenta. Uwaga, żółty wychodził z wenta. Idę go szybko emergency kliknąć. Walić to żaden... No nie ma czasu na report ciała.
Dawaj. Dobra, reportuję po prostu na ciało, szybciej będzie. Co jest? Gra się zacięła, halo. Aha, taski wypełnili. O! Jest, podziałało. Ja? Czemu niby ja? No czemu na mnie głosują? Przecież to nie ja. No ja nie mogę, przecież to nie byłem, ja to żółty widziałem, jak wychodził z wenta. Typie, no Jezu, to był właśnie żółty był. Dobra, widzimy się po cięciu. Okej, już jestem, <clears throat> musiałem wyjść z Among Us, bo mi go zacięło i weszłem teraz tu jakieś na serwer jakiegoś losowego typa, ale po prostu lecimy. No to było nie fair, już widziałem, jak żółty wychodził z wenta, a oni tam wtedy na mnie zagłosowali wtedy. O, mam starta, fajnie, mogę pozmieniać ustawienia. Speeda na 2, taski na maksa, pamiętajcie, dawajcie taski na maksa, bo wtedy będzie fajniejsza gra. Okej, czekamy, aż ktoś wbije. Widzimy się, jak ktoś wbije. Dobra, runda się zaczęła, bo już nikt nie wbił. Dobra, no znowu nie jestem impostorem, kurde, jaki pech mam dzisiaj. <clears throat> Dobra, lecimy dalej. Nikomu nie ufam, idę, przynajmniej są taski większe. Dobra, idę na tego sweep karta zrobić. Inni youtuberzy to robią tak szybko, to się powoli robi tego sweep karta. Dobra, uważam tu na każdego, bo tu każdy może być impostorem. No, ach, a runda się skończyła. I kto był impostorem? Aha. Dobra, znowu cięcie. Okej, wbiłem na jakiś inny serwer, bo tamten oczywiście nikt nie wbijał, więc wbiłem na jakiś losowy. No i po prostu napiszę, żeby startować i startujemy gierę. No, już jest max osób, więc startujemy i może w końcu będę impostorem. Módlmy się. Jest! Jest! Jestem impostorem! Jestem impostorem! Jestem! Jestem, widzowie, jestem impostorem, dobra. Nie możemy się za bardzo ujawniać. Okej, mamy sweep carda do zrobienia, więc idę tutaj go zrobić, postoję sobie. Niby robię tego sweep carda, tak naprawdę wypuszczę o 2.
Okej. 1, 2, 4, 1, 2. Cyk. Naprawione. Dlaczego chyba nie mogę killnąć? Dobra, <laughs> już to wygram jako impostor. Na odcinku już to wygram. A nie, jednak to naprawili, kurde. Zbele, więc o kurde, ktoś na kamerze widział. Więc idę na monitoring, bo tam ktoś mnie widział, więc tam muszę kogoś killnąć. Jest tam ktoś sam? Tak, sam jest. Ideolo, ideolo, ideolo. Teraz się chowam do wentów. A, tu impostor, mój ziomek impostor przyszedł. Więc na całe szczęście myślałem, że to jakiś losowy typ, ale to był mój ziomek impostor. No kurde, muszę poczekać, mi się kill załaduje. Chwila. Dobra, ktoś ciało reportował fioletowego, a ja czarnego zabiłem. Ja czarnego typa zabiłem, bo oczywiście na kamerach. No i kto? Na shieldach, ale kto? No kto na shieldach? Nie wiem, ja daję skipa, bo nie wiem na kogo głosować ogólnie. <laughs> Kurde, dwie osoby na mnie zagłosowały, mam nadzieję, że nie polecę. Nie, na całe szczęście nie polecę. Jest. Dobra, ten kill mi się nie w końcu załaduje. Ja tu byłem już, więc nie mogę. Zgaszę światła. Kto? <clears throat> On idzie, niech idzie naprawić te światła. Ja muszę poczekać, mi się kill załaduje. Muszę kogoś znaleźć. Żeby go killnąć. Dobra, zaraz będę miał killa, jest ideol, mam killa. Ja muszę teraz kogoś znaleźć. Dobra, nikogo nie ma. Dobra. Co się stało? Jest! Ale tak nagle zlagowało grę. Ale jest, udało się, wygraliśmy. Ideolo jest po prostu ideolo. Okej, robimy jeszcze jedną rundkę i kończymy ten odcinek.
No nie start, tylko start. Dobra, niech startują w końcu. Nie, nie będę za tą osobą chodził. Kurde, startujcie, bo nie mam mało czasu do nagrywania odcinka. Jest. No w końcu, będzie start. Okej, robimy tam jeszcze jedną rundę i kończymy odcinek. Ja nie wierzę, drugi raz impostor akurat na koniec odcinka. Ja. <laughs> To jeszcze w pierwszym odcinku Among Usa XD. Nie, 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 nie. Chowamy się do wentów. Wchodzimy tędy. Cyk. Cyk, cyk, cyk. Dobra, widzimy się za chwilę. Ogólnie ktoś reportował ciało tego typa, ale no, no. Ej, no od razu na mnie głosują. To nie ja przecież. I będą na mnie głosować. Tak, to Kapi. To Kapi, na bank to Kapi, tak, tak, to on. No to nie byłem ja. To nie byłem ja. To przecież nie byłem ja, no halo. No, no, ideolo, ideolo. Widzimy się, jak głosowanie się skończy.